Hej, cześć, siemano, witam wszystkich serdecznie bardzo, z tej strony Wojciech, a tutaj na tym kanale dawno czegoś takiego nie było, czyli nie było tak zwanego openingu, czyli otwierania skrzynek. Ostatni raz e, skrzynki chyba bodajże otwierałem, albo to było w Call of Duty Black Ops cztery, albo w Call of Duty W W dwa, tak więc no dość dawno. A tutaj, moi drodzy, zaprezentuję Wam, co prawda w World of Tanks Console, ale myślę, że e, zobaczymy, co to będzie. Mam trzydzieści szczęśliwych skrzyń wojennych. Zobaczymy, co to w ogóle będzie, ale zanim je otworzymy, e, warto wiedzieć e, jedną, właściwie może nie tylko jedną rzecz, ale dwie rzeczy. Mianowicie trzydzieści skrzy-, szczęśliwych skrzyń wojennych kosztuje sto czterdzieści sześć złotych. I teraz tak, co my tu możemy dostać? Gdy chodzi o przygotowania do bitew online, co jest lepsze od garnca ze złotem, oczywiście szczęśliwa skrzynia wojenna. Szczęśliwa skrzynia wojenna zawiera losowe przedmioty w grze, między innymi złoto, tematycznych standardowych dowódców dwa D i czołgi premium. Aktualną listę zawartości można znaleźć tutaj i mamy tutaj stronę, e, podaną. Tak, każda szczęśliwa skrzynia wojenna zawiera grupę przedmiotów, których łączna wartość jest co najmniej równa kosztowi skrzyni. Czołg premium ze skrzyń wojennych, dos-, czołgi premium ze skrzyń wojennych dostarczane są z miejscem w garażu. A więc mamy tutaj możliwe nagrody. E, epickie i rzadkie. Mamy cztery pojazdy. Pierwszy pojazd jest to, e, niemiecki Kampfpanzer zero siedem R H poziomu ósmego premium. Drugi jest to, e, pojazd, e, radziecki niszczyciel, e, K W cztery K T T S poziomu ósmego. E, następnie mamy kolejny czołg, e, średni. A, nie powiedziałem, Kampfpanzer jest, e, to czołg średni. E, czołg średni dziesiątego poziomu, e, premium Obiekt dziewięćset siedem i czołg lekki ósmego poziomu z U S A T czterdzieści jeden E jeden. A także, e, jakiś tam niezwykły, czyli, e, czterech tam dowódców i złoto, a wspólne to chyba to też jacyś tam dowódcy. Tak więc zobaczmy, jaką mamy, e, zobaczmy tabelę z szansą na łupy. E, przechodzimy tutaj do, do czego?
Mm, no, do skrzyń wojennych. I moi drodzy, e, tak, jesteśmy na stronie e, World of Tanks Console i przechodzimy tutaj e, Lucky War Chests, czyli szczęśliwa skrzynia wojenna. <clears throat> I teraz tak, zobaczmy e, nagrody. Święto, świe, e, świętuj Dzień Świętego Patryka, A Real Saint Patrick's Treasure Awaits, czyli co na... Dobra, może nie będę kaleczył, bo <laughs> nas interesuje bardziej to. Mianowicie mamy tabelę. I mamy e, po lewej to, co możemy dostać, a po prawej szansa. A więc tak, e, standardowy dowódca dwa D plus jakieś tam wyposażenie, aż sześćdziesiąt dziewięć procent. E, do, standardowy dowódca plus sto sztuk złota, trzynaście przecinek sześćdziesiąt pięć procent. E, wyposażenie plus sto sztuk złota, sześć przecinek trzydzieści pięć procent. Dowództwa, dowództwa, kurwa. Dowódca standardowy dwa D plus dwieście sztuk złota osiem procent. Wyposażenie plus dwieście sztuk złota dwa procent. Dowódca dwa D plus czołg zero przecinek siedemdziesiąt cztery procent oraz sprzęt plus czołg zero przecinek dwadzieścia sześć procent. I jak już mamy podaną szansę na łupy, wiemy, co możemy, e, tutaj otrzymać, jaka jest szansa, no to otwórzmy trzydzieści takich skrzyń. Otwieram, a po, pojedynczo będziemy otwierać. Mamy tak, dwieście sztuk złota i dowódca Finn McCool. O, dobra. E, mamy tak, cze-, e, sprzęt garażowy, części mechaniczne, e, i dowódca Cat, e, Side. A więc moim dowódcą mojego czołgu może być kot. W sumie w grze mamy jako do standa-, e, dowódcę trzy D, co prawda, ale jednak jest niedźwiedź, więc kot myślę, że też może być. sto sztuk złota i jakiś tam sprzęt garażowy. Dobra. Co dalej mamy? Dalej mamy dwieście sztuk złota i dowódcę Fomorian. Jakiś taki cyklop skrzyżowany z elfem, z koziorożcem. Okej.
E, sprzęt garażowy, miotła i wiadro. Zajebiście. <laughs> I dowódca Enbar of Manan... Ma... Mana... Ma... A chuj tam, nie wiem jak to przeczytać. Manananan... <laughs> Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie potrafię przeczytać, przepraszam. sto sztuk złota i dowódcą jest troll. Świetnie. Niedźwiedź, kot, teraz potem jakiś kurwa koń, teraz troll. Nie no, cudowni dowódcy, tacy realistyczni. <laughs> sto sztuk złota i wieża Tiger jeden w naprawie. Okej. Otwórzmy następną. Może jakiś pojazd? Znowu miotła i wiadro i znowu Enbar of Mananananan. Mana, mana, manananan. <laughs> Świetnie, dwa konie dostałem. O, znowu dostałem trolla. Stanowisko robocze dwa. Okej. <laughs> O kurde. Co my tu mamy? dwieście sztuk złota i po raz drugi firma McCall, McCall, M C Col. Tak cię będę nazywać, dziadu jeden. Bo tak. O, Tor pola... Tor... Tol, tor, tak. Troll po raz trzeci, ale tym razem radziecki troll. Wolno stojąca lufa działa jako sprzęt garażowy. Okej, dobra, później sprzęt garażowy sobie tak czy siak obaczymy. Co my to sprzęt garażowy, miotła i wiadro, zajebiście. Oraz Fomorian. Znowu jakiś kurwa zając, trochę człowieka, trochę diabła, jakiegoś kurwa, co to kurwa w ogóle, to są płetwy? To są, czy rogi? Nie wiem. Nie wiem, bardzo realistyczna kurde gra jest, nie, nie ma co. <laughs> Wieża Tiger jeden w naprawie. sto sztuk złota. Znowu Fomorian, ten dziwny, i miotła i wiadro. <laughs> Czy to jest taka aluzja posprzątaj u siebie w domu? A teraz dostałem jakiegoś skrzata. O, stanowisko robocze dwa. Okej, okej. Co my mamy dalej? Mamy złoto i dwieście sztuk złota i Fomorian. Jakaś kobieta, ale z rogami, z rogami jakiegoś koziorożca i z, rog- z rogami diabła. Nie no, wspaniale. Widać, dobra kobieta. <laughs> Miotła wiadro? <laughs> Zaje? Nie, to chyba to naprawdę jest aluzja do tego posprzątał u siebie w domu. <laughs> I dowódca Kromkrauch. Wygląda... Może nie będę go komentował. <laughs> O, kolejny troll, tym razem jest to troll niemiecki. Wolno stojąca lufa działa, okej. Otworzyłem osiemnaście skrzyni i nie dostałem żadnego pojazdu. Halo, jak to tak? Części mechaniczne jeden i skrzat. Nawet okej. Może być. Znowu troll niemiecki, sto sztuk złota. Niemiecki troll. O! Znowu niemiecki troll i sto sztuk złota. Halo, może pojazd, czas najwyższy. Troll, tym razem radziecki i sto sztuk złota. Części mechaniczne i jakiś grogoch. Kimkolwiek on jest. Chyba się nie mył. Kolejny troll. O, tym razem czechosłowacki. Jakieś tam stanowisko robocze. Paleta kół czołgu jako sprzęt garażowy. W końcu coś nowego i nowy dowódca, Poka. Czyli jak, jakaś koż, jakaś koza. Zajebiście. Uwielbiam. Moim dowódcą czołgu będzie koza. Tak jest! Tego mi brakowało. Tego mi było trzeba, żeby dowódcą mojego czołgu była koza. <laughs> Kurwa mać. Nie mogę, przepraszam. Nie mogę. O, o, znowu Poka, ale tym razem to jakaś pantera, jakiś jaguar, podnośnik obrotowy. Świetnie. Nie no, nie ma co. Może czołg, kurwa. O, troll. A nie, to jest troll chiński, a nie radziecki. Czyli drugi troll chiński. I wolno stojąca lufa działa. Świetnie, cudownie. Co dostanę? Podnośnik obrotowy i znowu jakiegoś jaguara. I uwaga, ostatnia, a w niej wielkie gówno. Troll czechosłowacki, stanowisko robocze jeden. Świetnie, kurwa, zajebiście. Ale dost... O kurwa, ale dostałem czołg. Mm. Nie ma co, kurwa! Czołg mm, po chuju! Nie? Ech, kurwa! Emocje! Nie ma... Och, kurwa. Normalnie zobaczmy tych dowódców, wszystkich.
Dobra, e, tu są moi dowódcy, których mam e, wcześniej. Tu jakiś żołnierka Fremenów, jakiś wojownik Kutafonów. A więc, moi drodzy, mamy tak, mamy dwóch Finów McCallów, mamy dwa Enbary of Mananany. Enbano... En, jak kurwa? Enbar of Mananan. Jakiegoś dwa konie, kurwa. Mamy jakiegoś kopa, jakiegoś dzikusa. <laughs> Dwa trole. Jeden, o, jest jeden troll włoski, drugi radziecki. E, mamy trzy trole niemieckie. Znowu jakiś, jakieś dwa dziwaki. Jakiś brzydki skrzat, chyba z wysypką. Mamy jakiegoś dziada nieudacznika. Mamy panią skrzat, panią, pa, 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 pani skrzat? Chyba pani skrzatowa. Chyba. Tak się powinno mówić. Teraz poprawnie politycznie, ale ja poprawny polityczny nie, nie jestem i będę mówić kurwa pani skrzat. I chuj. Mamy femoriankę jakąś. E, mamy dwa trole e, chińskie. Dwa, no, e, dwa jaguary, tudzież pantery. Mamy kozę, mamy drugą femoriankę, mamy jakiegoś gorgocha i mamy dwa trole czechosłowackie. Świetnie! Dowódcy kurwa prima sort. <laughs> Jakieś kurwa trole, jakieś, jakieś kurwa konie, jakiś, e, jakiś kot, a do i kurwa koza. Nie no, koza rozjebała system. <laughs> Kto będzie następny? Kaczka? Kurwa? Mm. No okej, no, no dobra, no trochę złota dostałem, tak czy siak. Mogę zmodyfikować garaż. Dziękuję! Dodaj element. dziewięćset osiemdziesiąt pięć na tysiąc użytych punktów. Okej, co my tu mamy? Mamy tutaj, no w chuj rzeczy. Mam aż sześć mioteł i wiader. Sześć sztuk, kurwa. Co ja z tym zrobię? Nie wiem. Dobra, ee, wiecie co, zróbmy kurwa tak. Tu będzie, niech tu będzie jedno. Dajmy miotrę, miotrę, mi, mio, tak, kurwa, miotrę i wiadro. Tak, miotła i wiadro niech, niech sobie staną tutaj. O kurwa, po, po stanowisku trzeba będzie przecież, kurwa, wiadomo, po, posprzątać. Niech, a w sumie, kurwa, to powinno stać o tutaj w rogu najlepiej. Tuż przy moich tankach, przy moich panzerach. Eee, trzecie będzie tutaj, jak się, jak, jak już żeście sk-, e, skończycie to posprzątać po, po sobie, barany.
I kurwa, i więcej dodaj element wyposażenia, bierzemy następny. Nie mogę. Tysiąc na tysiąc użytych punktów. Świetnie. Więcej nie mogę. Ale mogę zobaczyć, e, co my tutaj mamy. E, tak więc miotła i wiadro to żeście widzieli. Tutaj. Mhm. Dobra. E, mamy tak. Podnośnik obrotowy. pięć punktów. O kurwa, nie to. Taki ładny podnośnik obrotowy, ale się pięknie obraca. O, ho, ho, ale z jego kurwa użytek! <laughs> Przepraszam, <laughs> nie, bardziej ironicznie się nie da. Paleta kół czołgu. No. <clears throat> W coś, w co wygląda normalnie. Następnie mamy wolno stojącą lufę działa. To ma być lufa działa. No w sumie to jest lufa działa, ale z jakiego pojazdu? A chuj go wie. Wieża Tiger jeden w naprawie. Tam stoi Tiger jeden. jeden. Mam tego aż trzy. Stanowisko robocze jeden. O, czyli to, co już wam jeszcze dwa mam. Stanowisko robocze dwa. Czyli mamy tutaj jakieś kurde tego i narzędzio, mamy jakiś klucz. Czemu to jest takie zardzewiałe? Kto to... Wargaming. Jak już coś robicie, to czemu wydajecie jakieś takie zardzewiałe badziewia? Co to kurwa ma być? I części mecha... I kurwa... Co to są? To są kurwa ostrygi? Żeście wjebali jakąś kurwa teksturę i chuj? I to są jakieś konserwy. Jakieś... Jakieś druty. Co to kurwa w ogóle jest za tekstura? What the fuck? Kto to kurwa projektował? Nie wiem, ale powinien zapierdalać na galerze. Jakieś kasety chyba V H S tu widzę. Tygrys, z którego ty kurwa roku jesteś? Jest, czy ty na pewno jesteś kurwa z roku czterdziestego piątego, czterdziestego drugiego, kurwa? Pokaż się.
No nie. A może ty, E siedemdziesiąt pięć? Jesteś kurwa z lat siedemdziesiątych albo dziewięćdziesiątych? Pierdalałeś żwir i muchy? Albo ty, jak Tiger, też jesteś kurwa z lat dziewięćdziesiątych? Nie? To kto mi powie, co do chuja wafla robią tu kurwa jakieś kasety? Nie żartuję. Ja tutaj kurde widzę kasety. I to V H S lat dziewięćdziesiątych. Czy druga wojna światowa działa się w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku? No nie kurwa sądzę. Ale w ogóle czemu to wszystko jest jakieś takie kurwa pordzewiałe? Halo, dlaczego wieża tego tygrysa... No dobra, wieża tygrysa wygląda, jakby była odna-, odnawiana. To jeszcze okej, jeszcze jestem w stanie zrozumieć. Ale kurwa cała reszta? No okej, no gąsienice jeszcze jakoś tak. Jeszcze jakoś to wygląda. Ale kurwa, to jest stanowisko robocze, przecież to wszystko jest zardzewiałe. Czy to nie było żadnego nadzoru nad tym? Po prostu jebnięte w garażu i chuj? No chyba tak. Szkieletor, przyznaj się, to wszystko twoja wina, brudasie. Nie myłeś się, a teraz, a teraz rozumiem, że chcesz iść kurwa do grobu. Czy tam do pomnika. Co to w ogóle jest? Nie wiem. No. Tak oto prezentują się te trzydzieści szczęśliwych skrzyń wojennych. Szczęśliwa skrzynia wojenna, która wcale kurwa nie przyniosła mi szczęścia. Taka to zajebista jest. No. Moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał, chociaż trochę. I się trochę pośmialiście, tak jak ja. I popłakaliście się, no mam nadzieję, że ze śmiechu. I z tego, co mówiłem, a nie z tego, co... A nie jak ja z tego, co za barachu dostałem. Czy warto? No, no kurwa nie. Za sto czterdzieści sześć złotych, okej, w sumie dowódcy spoko, bo nie musimy, tak naprawdę nie musimy, e, płacić z, e, prawie pół miliona za dowódcę. Ale koszt jednej takiej skrzyni to pięć czterdzieści. Liczyłem, że dostanę jakiś fajny czołg i chuj. Nawet kurwa poziomu trzeciego nie dostałem. A szkoda. Kto wie, może kiedyś Może w przyszłości e, zaprezentuję Wam te dwadzieścia dwie skrzynie wojenne sierżanta, trzydzieści skrzyń wojennych szeregowego i dwadzieścia siedem skrzyń wojennych generała. A na ten moment to by było na tyle. Moi drodzy, dziękuję serdecznie za obejrzenie, za wysłuchanie i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnych materiałach na kanale. To by było na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia i usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się, pa pa. Żegnam się ja, Wera i jej Pantera. Pa pa!